Hej, witam Cię serdecznie na naszym dzisiejszym spotkaniu w piątek. Czas na podsumowanie dzisiejszego dnia. Coś mi się wydaje, że na jednym z rynków w dniu dzisiejszym polała się spora krew, na którym to jeżeli jesteś u mnie na Twitterze, to na pewno już wiesz, bo od samego rana o tym informowałem, a jak nie, to zapraszam do obserwacji, link masz bezpośrednio w opisie czy też w komentarzu. Tradycyjnie rozpoczniemy sobie od przekroju informacji, które w dniu dzisiejszym dla Ciebie przygotowałem, a w dalszej części naszego spotkania zobaczymy właśnie, który to rynek. Dodatkowo zobaczymy, co ciekawego dzieje się na topowych rynkach zagranicznych i czy również tam mamy do czynienia z wyprzedażą, a być może jakieś optymistyczne nastroje pod koniec tygodnia inwestorom się udzieliły. Dodatkowo zerkniemy, co ciekawego wydarzyło się na GPW. Jeżeli ta tematyka Cię interesuje, to zapraszam do pozostania, kliknięcia dzwoneczka oraz subskrypcji, aby YouTube informował Cię o każdym kolejnym nowym nagraniu. A jak masz jakieś przemyślenia odnośnie obecnej sytuacji w Europie, na świecie, czy też poszczególnych rynków, to zapraszam do sekcji komentarzy, gdzie masz okazję podzielić się swoją opinią. I już nie przedłużając, lecimy od pierwszej informacji. Hiszpania notuje rekordowy poziom zadłużenia publicznego. Zadłużenie publiczne Hiszpanii przekroczyło w czerwcu tego roku 1,47 biliona euro. To, jak napisał w najnowszym raporcie Bank Centralny w Madrycie, rekordowy poziom w historii tego kraju. Zgodnie z opracowaniem Banku Centralnego dług publiczny Hiszpanii odpowiada już za 116,8% jej PKB i nieustannie rośnie. Ile jest u nas? Przypomnij w komentarzu. Lećmy dalej. Departament Stanu odradził Kongresowi uchwalenie ustawy, która uznałaby Rosję państwem sponsorującym terroryzm, obawiając się, że zaszkodzi to porozumieniu w sprawie eksportu ukraińskiego zboża, donosi w czwartek portal Politico. Jak mówił PAP, źródło w Izbie Reprezentantów, nie oznacza to, że Kongres powstrzyma się przed takim ruchem. Czechy otrzymają od Stanów Zjednoczonych za darmo 8 śmigłowców, w tym 6 szturmowych i 2 wielozadaniowe, poinformował na Twitterze w nocy z czwartku na piątek ambasada USA w Pradze. Przekazanie maszyn odbędzie się w ramach programu EDA, który pozwala na przekazywanie sojusznikom sprzętu wycofanego z eksploatacji w armii USA. Co można by było zrobić z tym sprzętem, który został w Afganistanie? Lećmy dalej. Estonia, Łotwa i Litwa nie chcą gościć u siebie turystów z Rosji, którzy w większości popierają prowadzoną przez Władimira Putina wojnę na Ukrainie, zadeklarował litewski minister spraw zagranicznych w artykule opublikowanym w piątek przez brukselski portal Politico. Ukraiński państwowy koncern atomowy Enerhoatom poinformował w piątek, że Rosjanie planują wyłączenie funkcjonujących bloków energetycznych w zaporowskiej elektrowni atomowej i odłączenie ich od ukraińskiej sieci energetycznej. To będzie ciekawe, popatrzmy. Rosjanie nie poddają się sankcjom. Powstała kopia amerykańskiego Starbucksa i takich kopii jest przecież tam mnóstwo. Nowi inwestorzy stworzyli kopię sieci kawiarni Starbucks która w piątek rozpoczęła działalność w Moskwie pod anglojęzyczną nazwą Stars Coffee. Jej logo przedstawia charakterystyczną syrenę z amerykańskiego pierwowzoru, ale w tradycyjnym rosyjskim nakryciu głowy. Starbucks zamknął swoją kawiarnię w Rosji w maju w odpowiedzi na rosyjską inwazję na Ukrainę. Skandynawskie linie lotnicze SAS poinformowały, że odwołują 1200 lotów zaplanowanych na wrzesień oraz 500 mających się odbyć w październiku. Według koncernu do ograniczenia siatki połączeń przyczynił się lipcowy strajk pilotów. Międzynarodowa Korporacja Finansowa z grupy Banku Światowego zainwestuje 40 milionów euro w fundusz, który będzie wspierał rozwój firm technologicznych głównie w Polsce i Rumunii, poinformował w piątek Bank Światowy, oby więcej takich inwestycji u nas w kraju. Po blisko 2 latach niemal nieprzerwanych wzrostów w lipcu inflacja producentów okazała się niższa niż miesiąc wcześniej. Bardzo prawdopodobne, że czerwiec był szczytem w obecnym cyklu, komentują analitycy Banku PKO. W lipcu ceny produkcji sprzedanej przemysłu były aż o 24,9% wyższe niż przed rokiem, podał GUS. Analitycy spodziewali się odczytu w wysokości 25,2%. Inflacja PPI była niższa niż w czerwcu, gdy zanotowano najwyższy jej poziom od 1995 roku. Roczna dynamika cen przyspieszała od października 2020 roku, z miesięczną przerwą w lutym bieżącego roku. Ceny były wyższe niż przed rokiem we wszystkich sekcjach przemysłu. Największy wzrost cen odnotowano w sekcji wytwarzanie i zaopatrywanie w energię elektryczną, gaz, parę wodną i gorącą wodę o ponad 60%. W sekcji górnictwo i wydobywanie ceny wzrosło o 22,5%, w tym w wydobywaniu węgla kamiennego i węgla brunatnego o 46%, przy spadku cen w górnictwie rud metali o 2,3%. W sekcji przetwórstwo przemysłowe ceny podwyższono o 21,3%, w tym najbardziej w produkcji koksu i produktów rafinacji ropy naftowej o 84,3%, informuje GUS. Płace wzrosły rekordowo mocno, spirala wciąż się nakręca. Lipcowe statystyki z sektora przedsiębiorstw pracy zaskoczyły rekordowo wysokim wzrostem płac. Nie wiadomo jeszcze, czy był to efekt przesunięć związanych z aktualizacją Nowego Ładu, czy też sygnał powrotu do spirali cenowo-płacowej. Przeciętne wynagrodzenie brutto w dużych firmach niefinansowych w lipcu 2022 roku wyniosło 6778 zł i 63 grosze brutto i było nominalnie, to znaczy bez uwzględnienia inflacji, o 15,8% wyższe niż przed rokiem, poinformował Główny Urząd Statystyczny. To nowy rekord w sięgającej roku 2005 historii tego szeregu. Miesiąc wcześniej statystycy odnotowali nominalny wzrost średniej krajowej o 13%, 2 miesiące temu o 13,5%, a 3 miesiące temu wzrosła ona o wówczas rekordowe 14,1%.
Warto jednak uwzględnić wpływ bardzo wysokiej inflacji, która zjada niemal całość wzrostu średniej krajowej. W lipcu inflacja CPI osiągnęła przeszło 25-letnie maksimum na poziomie 15,6% rocznie. Oznacza to, że realna roczna dynamika przeciętnego wynagrodzenia w sektorze przedsiębiorstw wyniosła zaledwie 0,21% na plusie. W czerwcu odnotowano najgłębszy od 12 lat realny spadek średniej krajowej. Optymistyczne dane z przemysłu. Spadkowa passa przerwana. Po oczyszczeniu z wpływu czynników sezonowych produkcja przemysłowa wzrosła w lipcu względem czerwca, przerywając trzymiesięczną serię spadków. Jedni ekonomiści wskazują, że perspektywy na kolejne miesiące pozostają słabe, inni, że miękkie lądowanie gospodarki wciąż jest możliwe. Wartość produkcji sprzedanej przemysłu była w lipcu o 7,6% wyższa niż rok wcześniej, podał Główny Urząd Statystyczny. Dynamika okazała się wyraźnie niższa niż miesiąc wcześniej, gdzie mieliśmy 10,4% i nieznacznie mniejsza niż przewidywał konsensus rynkowy na poziomie 7,8%. W porównaniu do czerwca produkcja spadła o 6,5%. Analitycy spodziewają się zakończenia cyklu podwyżek stóp procentowych. To ciekawe. Dane GUS dotyczące sytuacji przemysłu w lipcu wspierają scenariusz zakończenia cyklu zacieśniania polityki pieniężnej we wrześniu, ocenił bank PKO BP. Eksperci spodziewają się, że na wrześniowym posiedzeniu RPP podniesie stopy procentowe o co najwyżej 25-50 punktów bazowych. No to będzie na pewno bardzo ciekawa i wyczekiwana decyzja. Popatrzmy dalej. Bon turystyczny znowu przedłużony. Podano nowe terminy. Popatrzmy. Rodziny z dziećmi uprawnione do otrzymania bonów turystycznych najprawdopodobniej będą miały dodatkowe 6 miesięcy na ich wykorzystanie, informuje w piątek Rzeczpospolita. Gazeta podnosi, że o możliwość przedłużenia programu, w ramach którego wprowadzono bony, zabiegali w Ministerstwie Sportu i Turystyki przedstawiciele branży turystycznej. Według obowiązujących w tej chwili przepisów z bonu można korzystać tylko do końca września. W lipcu sprzedaż cukru poszybowała. Według branży mieliśmy do czynienia z cukrową paniką. W lipcu bieżącego roku sprzedaż cukru w sklepach osiedlowych była o 83% wyższa niż w lipcu rok wcześniej i przekroczyła ponad 13 milionów kilogramów, poinformowało PAP Centrum Monitorowania Rynku. CMR podało, że wartość sprzedanego w lipcu bieżącego roku cukru była trzykrotnie wyższa niż w lipcu 2021 roku. Zdążyłeś zrobić zapasy? Daj znać w komentarzu. Dolar niemal zrównał się z euro. Złoty jest bardzo słaby. Notowania dolara amerykańskiego prawie zrównały się z euro, co zaszkodziło polskiej walucie. Kurs europejskiej waluty zbliżył się do poziomu 4,74, powracając do stanu z początku sierpnia. A jak radzi sobie w tym momencie złoty, za chwilę zobaczymy w sekcji poświęconej podsumowaniu rynku. Popatrzmy dalej. W piątek rano za 1 megawattogodzinę gazu z dostawą za miesiąc w holenderskim hubie trzeba było zapłacić 240,5 euro. To więcej niż w czwartek po południu. Tak więc widzimy, że ceny gazu Cały czas gdzieś rosną do góry. Miedź w Londynie taniej. Inwestorzy analizują wiele negatywnych czynników. Ceny miedzi na giełdzie metali w Londynie spadają, a ten tydzień dla metali przemysłowych w Londynie zakończy się ze stratą notowań. Inwestorzy rozważają wiele negatywnych czynników dla notowań na rynkach metali. Miedź w dostawach 3-miesięcznych na londyńskim parkiecie jest wyceniana niżej wobec 8032 dolary za tonę notowanych na zakończenie poprzedniej sesji. Ile jest w tym momencie na COMEX, za chwilę zobaczymy. Prezydent Indonezji poinformował, że przywódca Chin Xi Jinping i prezydent Rosji Władimir Putin planują udział w szczycie G20 na Bali. To może doprowadzić do starcia z prezydentem USA Joe Bidenem i innymi przywódcami w reakcji na prowadzoną na Ukrainie wojnę. Negatywny wpływ na notowania metali mają też mieszane sygnały docierające na rynki od banków z Fed. Patrzmy dalej. Benzyna znowu potaniała, z kolei olej napędowy może podrożeć. Mijający tydzień przyniósł dalsze spadki detalicznych cen benzyny. Paliwo to jest sprzedawane po cenach, które po raz ostatni widzieliśmy na przełomie kwietnia i maja. Bez większych zmian pozostały za to ceny oleju napędowego. Średnia cena benzyny bezołowiowej 95 ukształtowała się na poziomie 6,65 za litr i była o 13 groszy niższa niż tydzień wcześniej, wynika z danych BM Reflex. Łącznie od końcówki czerwca paliwo to potaniało średnio o złoty 30 za litr i jego ceny powróciły do poziomów z przełomu kwietnia i maja. Olej napędowy był przeciętnie o grosz droższy niż tydzień temu, osiągając przeciętną cenę 7,10. Autogaz tankowano średnio po 3,31, czyli o 4 grosze taniej niż przed tygodniem. Oby tendencja oczywiście spadkowa się utrzymała dalej. Popatrzmy na to. Dino Polska podtrzymuje, że celem na ten rok jest utrzymanie płaskiej marży EBITDA rok do roku, poinformował członek zarządu i dyrektor finansowy Dino. No to popatrzmy na te wyniki Dinusia, co tam ciekawego się pokazało. Zysk netto grupy Dino wyniósł w drugim kwartale tego roku 273,1 miliona wobec 196,2 miliona rok wcześniej. Konsensus zakładał 266,5 miliona. EBIT wyniósł 377 ponad milionów wobec ponad 250 milionów przed rokiem i był blisko 5% wyższy od oczekiwań analityków. Wynik EBITDA grupy zwiększył się rok do roku o 45,4% do ponad 450 milionów. Przychody grupy wyniosły 4 miliardy 887 milionów, co oznacza wzrost o 50,3%. Marża EBITDA wyniosła 9,22% i była o 31 setnych punktu procentowego niższa niż w drugim kwartale ubiegłego roku. Jednym słowem, bardzo ciekawe wyniki. No i na deserek mamy coś ze świata gamingu. Klabater podtrzymuje, że najnowsza gra Moonshine zadebiutuje w trzecim kwartale. Klabater podtrzymuje, że najnowsza gra spółki Moonshine zadebiutuje w trzecim kwartale. Najnowszy trailer gry ma być pokazany podczas targów Gamescom w Kolonii, gdzie Klabater ujawni również datę premiery. Jednocześnie trwają prace nad kontynuacją gry Crossroad. Jeżeli chodzi o zapowiadany Gamescom, to odbędzie się on 24 sierpnia, czyli już w przyszłym tygodniu. Jednym słowem, może coś ciekawego zacznie tam się dziać. Warto śledzić.
Zobaczmy, jakie nastroje panują na rynkach. Widzimy, że poziom neutralny z wynikiem 51 na indeksie strachu. No ale właśnie, czy aby na pewno jest aż tak mocno pozytywnie? Popatrzmy na świat. W dniu dzisiejszym dominuje wyprzedaż praktycznie na wszystkich rynkach. Od Australii przez Południową Afrykę, Azję, Europę, Kanadę, Brazylię, czy też Bermudy i Meksyk. No to zobaczmy, nawet Izrael wyprzedaje. Popatrzmy jeszcze na interwał tygodniowy, jak to wyglądało w tym tygodniu. To widzimy, że tylko czerwień zalała rynek chiński, potem w krajach azjatyckich raczej względny spokój, Australia też widzę, że w spokój. W Europie rynek raczej podzielony, mocno wyprzedaje na przykład również Południowa Afryka. Popatrzmy na S&P 500 w tym momencie, no bo po ostatnich spuchnięciach aż się prosiło o jakąś zdrową zwałkę i widzimy, że w tym momencie mamy spadki na S&P 500. Zobaczymy, żeby nie było z tego jakiegoś mini krachu. Meta traci 3,4%, Tesla spada 2%, Amazon 1,8%. Mamy również sektory, które są na dzisiaj plusie. Jeżeli chodzi o interwał tygodniowy, to w tym tygodniu jednak i tak, i tak dominuje zieleń w interwale tygodniowym. Większość spółek, jak widzimy, jest na sporych plusach. Jeżeli chodzi o topowe indeksy, popatrzmy. Jeżeli chodzi o ropę, w tym momencie jest to ponad 95 dolarów za baryłkę i też zerknijmy na interwał tygodniowy i widzimy, że próba wyciągnięcia jak najbardziej trwa. Na DAX mamy piękne odpadnięcie po tych ostatnich wzrostach, 13 547 punktów w tym momencie i na interwale tygodniowym również wygląda to dosyć ciekawie. Jeżeli chodzi o S&P 500, też mamy mocne oberwanie, zbliżamy się już bardzo blisko kluczowego poziomu wsparcia. Zobaczymy, czy 4200 wytrzyma, czy rozjadą to z kretesem i rozpędzą te spadki z celem oczywiście 4000. No zobaczymy, jak będzie na tygodniówce również wygląda, popatrzmy, pionowy wzrost, tak więc no wiadomo, że trzeba schłodzić nastroje. Nasdaq też ładne, ładne oberwanie, 13 248 punktów i na tygodniówce też widzimy dosyć ładną korektę. Dow Jones również sobie spada, 33 718 punktów i też zbliżamy się do kluczowego wsparcia. Russell mocno obrywa, małe spółki, jak widzimy, tracą 1956 punktów w tym momencie. Jeżeli chodzi o srebro, popatrzmy na metale, też ładne zejście, 19 dolarów 10 centów za uncję i na tygodniówce wygląda to następująco. Tak więc widzimy, że niezbyt ciekawie na srebrze, podobnie zresztą na złocie, które też spada 1749 dolarów za uncję w tym momencie i na tygodniówce wygląda to następująco. Jeżeli chodzi o złotówkę, popatrzmy, frank praktycznie chyba nawet na rekordach dzisiaj, tak więc wygląda to bardzo źle. 4,92 funt, wygląda na to, że mamy zejście, 5,58 euro, pnie się do góry, 4,74 w tym momencie, do szczytów jeszcze brakuje, no ale oznacza to jedno, że złoty nam się niesamowicie osłabia i to widać również po kursie dolara, w którym w tym momencie już jest na poziomie 4,72, jest to tragiczne dla złotego i jakoś nikt nic z tym nie robi. Jeżeli chodzi o euro dolara, to wygląda to jeszcze gorzej, bo jak widzimy, już praktycznie jesteśmy o włos od testowania parytetu, jeżeli chodzi o kurs euro do dolara. Jeżeli to teraz w tym momencie będzie rozjeżdżane i byśmy widzieli jakąś krucjatę spadkową przeciwko właśnie tej parze, no to może być bardzo nieciekawie, jak spadniemy i rozpędzimy się poniżej jednego. Tutaj spadli do 0,99523 z tego co widzę na tym dołku. No zobaczymy, to będzie bardzo negatywne dla rynku, jak zejdziemy aż tak nisko. Popatrzmy, co się dzieje na kolejnym bardzo ważnym i topowym zresztą rynku, czyli oczywiście rynku krypto, bo tam coś mi się wydaje, że dzisiaj się dzieją cuda. 33 na indeksie strachu i jeżeli chodzi o... A jeszcze miałem sprawdzić, zanim to zerknijmy, popatrzmy, rubel się umacnia. Rubel się umacnia i pomimo sankcji, które podobno są, no to widzimy, jak się zachowuje silnie. Jak się zachowuje złoty, gdzie żadnych sankcji nie mamy i podobno wszystko jest zdrowe, jesteśmy w Unii i tak dalej, i tak dalej. A jak się zachowuje rubel? Czy nasz złoty jest aż tak mocną walutą? No to popatrzmy sobie teraz na miedź, na Comexie, też delikatny jak na razie plusik, tak więc zobaczymy, mają przed sobą ciekawy opór, jak uda im się go rozjechać, no to coś ciekawego na miedzi może się w przyszłym tygodniu będzie działo. No i teraz wróćmy do tego rynku krypto, bo tutaj jest dopiero ciekawie. Na Twitterze, jak mnie obserwujesz, podrzucałem już o 5 rano jakiegoś tweeta z informacją, tak więc można było się przygotować również na to, co w tym momencie widzimy, bo tutaj również aż się prosiło te spadki, no ileż można puchnąć. Bitcoin 8,78 na minusie, 9,49 na Ethereum, skoro krypto bessa ma trwać, to mają być spadki. Jeżeli chodzi o największe wzrosty, no to dzisiaj skromnie, bo Gnosis rośnie o 3,42, Chain o 2,63. Jak widzimy, wzrostów jak na lekarstwo, za to mamy piękne dwucyfrowe dzisiaj spadki. Jeżeli chodzi o Filecoin, to jest numer 1, 18,2, Flow prawie 17, ApeCoin 16, Zcash 15, THORChain 15, Ethereum Classic 14 i tak dalej, i tak dalej. Tak więc zobaczymy, weekend może być bardzo ciekawy. Jeżeli chodzi o tydzień, no to największe wzrosty w tygodniu, Chiliz notuje 20% na plusie, Celsius 12, 8 i 65 Leo Token. Jak widzimy, tych wzrostów już po tych spadkach dzisiejszych, jak na lekarstwo też bardzo mało. Za to najmocniej w tym tygodniu BitDAO straciło 32%, Near Protocol 26%, The Graph 25 czy 25, THORChain, tak więc jeżeli wpadniemy do swoich minimów z tego ostatniego zejścia, kiedy Bitcoin szorował po swoim dnie w tym roku, no to być może co po niektóre alty mogą być bardzo atrakcyjne, ale do tego czasu jeszcze trzeba sobie poczekać. Przejdźmy teraz na główną planszę kanału, bo w tym miejscu podlinkuję dla Ciebie giełdy, z których sam osobiście korzystam, jeżeli chodzi o giełdę krypto. Tutaj mamy Binance'a, Bybita czy też Kangesz i tutaj masz możliwość zakupu swoich pierwszych kryptowalut za złotówki. Pozostałe giełdy umieszczam w opisie i jeżeli chodzi o kartę społeczność, to tutaj przypominam, że możesz brać udział aktywnie w głosowaniach. Mamy świeże pytanie odnośnie tego, czy właśnie już będzie koniec podwyżek stóp procentowych we wrześniu, czy też nie. Mamy jak na razie 67 oddanych głosów, za każdy głos w każdej ankiecie duże dzięki. Tak, 33%, nie 40%. Dodatkowo możemy wybrać nie ma na to szans, stopy procentowe będą rosły do końca tego roku, albo to już najwyższy czas obniżać stopy procentowe. Następnym razem to nazwę to na styl Erdogana. Jeżeli chodzi o kolejne nasze głosowanie, to jaką walutę trzymasz oprócz złotego? Mamy 918 głosów, tak więc fajnie będzie, jak dobijemy do 1000. Jak to oglądasz, jeszcze nie głosowałeś, to oddaj tutaj swój głos.
Tylko złoty 35%, euro 22% i dolar wysoko 27%. I w niedzielę zapraszam Cię na przegląd sektora bankowego. Ciekawy sektor, sam jestem ciekawy, dokąd to wszystko zmierza po tym tygodniu. Mamy 341 oddanych głosów, tak więc na pewno wszystkie zobaczymy sobie w przeglądzie sektorowym, a kilka banków wybiorę na nasze otwarte spotkanie na YouTube. Oczywiście pokażę wyniki wyliczenia całego indeksu od tygodnia poprzez również wynik całoroczny. I przejdźmy teraz już do tego, aby zobaczyć, jak te wszystkie negatywne, jak widzieliśmy, sytuacje na rynkach odbijają się na GPW. WIG Ukraina. Tutaj widzimy, że mamy spadki praktycznie wszystkiego oprócz AIM Company, Astarta traci 4%, Q-Energy 3,8%, a Ovostar 3,7%. Na liście podroczne obserwacje spółki zgłaszane przez widzów Mobruk 1,3 na plusie, na plusie również Krec, Rank Progress, Polimex i Orlen delikatnie powyżej zera, traci najmocniej LM Games 2,65 czy Greenex 2,12. Na spółkach dywidendowych Wielton 3,8 na plusie i Mobile 3,6. W odwrocie Biogenet traci 6,60, Kupiec 3,85, a na gamingu, jak widzimy, dzisiaj VR Factory jest zblokowany do weryfikacji, też ładny wzrost. Kubik pięknie wzrósł, 18% na plusie, Oxygen 12, 11 Juju, Iron Wolf 8, 7, Alim Games Share 6,30. No i to tyle z tego szaleństwa. Przypominam, że to jest najliczniej reprezentowany sektor na GPW, ponad 80 spółek. Detalion traci najmocniej 13, One More 10, BT Studio 10, 9 EC Games, Black Rose 8, a liderem obrotu, popatrzmy kto jest, CD Projekt 41 milionów i popatrzmy, CD kończy ten tydzień z wynikiem, przy kursie oczywiście za jedną akcję, poniżej 90 zł, nawet 89, 3,4% dzisiaj w dół. Eleven Bit 12 700 na obrocie, Huge, Bańka 300, Bańka 300, TS Games czy PCF Banieczka na obrocie. Indeks traci prawie 2%, 13 615 punktów na zamknięciu. Popatrzmy przy okazji na shorty. Rejestr krótkiej sprzedaży pokazuje, że mamy cały czas 4 shorty na CD Projekcie, odświeżony short na CCC, dodatkowo Asbis, TS Games, GPW, Dino, Allegro oraz LiveChat przez wielkich jest shortowany. Jeżeli chodzi o banki, dzisiaj tylko 3 z wynikiem dodatnim, jest to Getty Nobel, Getty oraz PKO BP. Jak widzimy, Getty Nobel 2,25 na plusie, wszystkie inne tracą, w tym najmocniej BNP 4,18, mBank 3,86, BOŚ 3,21, ING 2,76, Millennium 2,68, a największe obroty generuje dzisiaj PKO BP 115 milionów 49, PKO SA 14, Santander. Sam indeks kończy dzień z wynikiem 1,35 na minusie, 5293 punkty. Na OZE popatrzmy, w dniu dzisiejszym OZE Capital 4,12 na plusie, Volt 3,73, 3,25 G-Energy, a pamiętajmy, że OZE no, potrafi zaskakiwać, potrafi wybijać. Dzisiaj VAT 17% na minusie, Stilo 6,95 na minusie, Columbus 5,11, ale to trzeba zweryfikować, PG Grupa 2,99. Liderem obrotu Sanex, który dzisiaj ma korektę 2,85, 3 miliony 200 na obrocie, Zepak, Bańka 200 też korekta 1,8%. Popatrzmy na indeksy. W dniu dzisiejszym bardzo skromna zieleń, tylko jak widzimy nieruchomości 1% na plusie, czy odzież 48 setnych. Short oczywiście się cieszą, no bo wszystko jak widzimy spada. W tym najmocniej leci MS Bas 4,34, Górnictwo 4,11 czy Energia 3,50, a z dużych indeksów mWIG 40 traci prawie 2%, 4125 punktów na zamknięciu, WIG20 traci 1,5%, 1673 punkty na zamknięciu i SWIG 80 traci prawie procent, 17 924 punkty na zamknięciu. Popatrzmy na szczegóły. WIG20 tylko 5 spółek z zielonymi barwami, Asseco 1,7, potem powyżej zera delikatnie na plusie LPP, Kenty, PKO BP, Orlen, cyfrowy bez zmian. Najmocniej za to traci PGE, tracąc ponad 5%, Dino 4,58, KGH 4,24, JSW 4,11, mBank 3,86. Liderem obrotu jest Orlen 145 milionów, 115 PKO BP, Dino 110 milionów. Popatrzmy na mWIG 40, czyli oczywiście średnie spółki i tu widzimy, że Develia rośnie o 4%, Benefit 2,65 czy Mobruk 1,30, a traci Budimex 4,67, Celefarma 4,31, liderem obrotu Elevenbit 12,700. Na New Connectie jako cały rynek popatrzmy, Lucardi odbija 28%, Kubik 18%, potem jakiś większy obrót ma Juju 11%, czy Cher 6,31, 256 tysięcy. Za to największe spadki popatrzmy na rekordzistów, pewnie również ich nie brakuje, jeżeli chodzi o właśnie New Connect, VAT 17% na sporym obrocie, Detalion 13%, potem na jakimś większym obrocie One More 10% w dół, tak więc widzimy, że spadków oczywiście na New Connectie nie brakuje, a mamy jakąś spółkę, którą banieczkę przekroczyła w obrocie? Nie mamy pewnie żadnej, dokładnie. Jeżeli chodzi o indeks szerokiego rynku, popatrzmy, tutaj liderem wzrostów jest HM Invest 22% i jakiś ciekawy obrót, jak wiesz pod co to rośnie, daj znać w komentarzu. Open Finance 13,5 na plusie, Slapzack 9,94, z większym obrotów Compereum 5,37, jaki obrót, co tam się dzieje? Boryszew 4,67, 484 tysiące, Develia 4%, czy na przykład Wielton 3,87. A największe spadki, popatrzmy, co najmocniej dzisiaj leci, jest to Oponeo. No kurczę, 11% w dół, dwie banieczki na obrocie, ciekawie. Ferrum 7,26, Digitenet 7%, na dużym obrocie oczywiście PG 22 bańki. I poza spółkami z WIG20 popatrzmy, czy coś się mieści na pierwszym ekranie. Widzimy, że spoza, mamy coś spoza. 11bit bardzo wysoko, jeżeli chodzi o obrót. Popatrzmy dalej. Jeżeli chodzi o indeksy, jak to się kończy w tym tygodniu, widzimy, że cały czas w obszarze range'a, pomimo tego, że mamy dzisiaj sesję spadkową, cały czas się znajdujemy, tak więc wiemy, że kluczowy poziom wsparcia znajduje się na jego dolnych ograniczeniach, tak więc te poziomy sobie obserwował, a zobaczymy, w jakich nastrojach w przyszłym tygodniu się otworzymy, jak dzisiaj Stany się zamkną, czy z mocnym impetem w dół, a może będą próbować wyciągać, no bo jeszcze jak to nagrywam, sesja trwa. WIG20 w kluczowych poziomach, tak więc jest gdzieś w okolicach połówki tego range'a, w którym się wisimy od kilku tygodni. Tak więc wiemy, że musimy wybronić 1600, a od góry chroni nas 1750. SWIG 80 tutaj też mamy delikatne odpadnięcie, ale tutaj jeszcze nic nieciekawego się nie dzieje. Jeszcze muszą dużo tutaj wyprzedaży i podaż musi zalać ten rynek, żeby przede wszystkim zejść nawet na retest tego istotnego poziomu 17,5 tysiąca. I podobnie mWIG 40, chociaż tutaj wybicie ma dosyć gwałtowny charakter, będzie bardzo ciekawie wyglądać obrona tych 4100 punktów, bo to jest bardzo ważny moment, popatrzmy na wykresie. Natomiast to będzie bardzo ciekawe starcie, jeżeli rozjadą to takim jednostajnym ruchem, to będzie oznaczać, że coś jest na rzeczy.
i że inwestorzy się boją i zaczynają sypać tymi akcjami, a to może rozpędzić spadki nawet na psychologiczne 4000. No zobaczymy, jak odwracać to teraz. Udanego weekendu, pozdrawiam, wszystkiego dobrego, na razie, hej.